Cześć kochani, to ja Rafał. E, zatrzymałem się na chwilę, e, bo chciałem Wam pokazać moją nową taksówkę i jak jest wyposażona, w ogóle co powinna posiadać e, licencjonowana taksówka. E, jak wiecie, z poprzednich filmików e, miałem e, wcześniej inny samochód, miałem Audi, jednak e, musiałem zmienić, bo niestety Audi zmarło śmiercią naturalną, za dużo mil. No i zmieniłem na coś takiego w tym momencie. Mam Peugeota pięćset osiem. Jest to Peugeot Estate, czyli w kombi, dosyć dużo miejsca, bardzo ekonomiczne auto. Co ma taka taksówka posiadać? Więc tak, pierwsza sprawa, tak zwany kogut. E, czyli tutaj w tym momencie e, to jest podświetlone, kiedy jesteśmy do wynajęcia, for hire tak zwane. E, I wtedy ludzie widzą na przykład, że jesteśmy dostępni, mogą nas zatrzymać czy na ulicy, czy na taxi ranku. Poza tym jest tutaj też e, takie światło zielone, już pokażę bliżej, tak zwane światło for hire. Jest tutaj też tabela e, pod spodem e, taryf i tak dalej. A tu jest moje takie małe logo mojej firmy Cabees Taxi, którą sobie tam prowadzę. A taksówka, taksówka powinna mieć odpowiednie naklejki typu, e, że nie wolno w niej jeść, nie wolno w niej palić. Ja mam dodatkowo kamerę. Oczywiście też, że pasy powinny być zapięte. Z tyłu taksówki mamy y, licencję, do kiedy jest ważna, numer licencji i tak dalej. A mogą być też jakieś tam naklejki boczne. Ja mam je akurat w środku, nie będę ich teraz wyciągał. E, dalej. Poza takim wyposażeniem mamy tutaj meter, czyli, y, ta, czyli tutaj mamy po prostu e, taryfikator. A kiedy zabieramy klienta, wciskamy meter. Tu akurat się zaczyna taryfa od trzy trzydzieści, jest to pierwsza taryfa. E, I dalej nam się kręci po prostu w miarę jak jedziemy. E, taryfy są zależne od czasu, czyli od, od godziny, którym, w której pracujemy. E, od szóstej do dziesiątej jest to pierwsza taryfa, później wchodzi na taryfę drugą i zaczyna się taryfa od cztery czterdzieści i jest troszkę droższa, jest to półtora normalnej taryfy. E, co dalej? E, więc tak, no tutaj ogólnie tak to wygląda. Taryfa też jest inna w niedzielę na przykład, cały czas jeździmy na drugiej taryfie. Później jest trzecia taryfa, która wchodzi już w święta Bożego Narodzenia, Nowy Rok i tak dalej. I tu już jest fajna taryfa pięć pięćdziesiąt. No tutaj już można jeździć, że tak powiem. A no, w tym momencie tutaj wysadziłem klientów. Ja głównie pracuję po wioskach, nie lubię jakoś tam Londynu. Wysadziłem właśnie w takiej ładnej okolicy. Tutaj jest, e, tak się zatrzymałem. No i w tym momencie e, będę zmierzał dalej do Do miasta. E, dzisiaj piękna pogoda jest, naprawdę e, super, aż się, aż się miło pracuje. E, czyli zmierzam po prostu do e, naszego taxi ranka. E, zawrócę sobie tutaj. E, dzisiaj jakoś szczególnie nie mam bookingów, na razie stacjonuję na, na postoju, a troszkę tam klientów się łapie, bo jest piątek. Jest piątek, tygodnia koniec i początek. I co się, co się dzieje, proszę Państwa? Właśnie było też, w tej chwili usłyszałem w radiu o Brexicie, co z nami będzie, bo e, właśnie rząd odrzucił wszystkie, wszystkie deale. Odrzucił deala, odrzucił no deala, odrzucił w ogóle Brexit, czyli no przyszłość wygląda niepewnie. Hmm. Nie wiemy, nie wiemy, czy w ogóle y, co tutaj z nami będzie, no ale musimy jakoś to przetrwać. Zawsze jest jakaś opcja, nie ma nigdy tak, że, że jest koniec świata. Więc um, no nic, zobaczymy. E, także kochani, no mniej więcej o tyle o taksówce. Tam we wcześniej mam jeszcze jeden filmik nagrany odnośnie licencji, jak to ją zrobić, jak to wygląda, jak to wyglądało w moim przypadku. E, no i e, tak, będziemy dalej po prostu e, kręcić. Może coś ciekawego się wydarzy. Także na razie dziękuję bardzo.
I give you my heart.